Witamy. Jedna z podróży życia.
<laughs> Maybe.
Jest Nowa Zelandia, Japonia.
Norwegia i wiele, wiele innych.
Dokładnie. Właśnie trafiliśmy na pozapokaliptyczne rejony, niczym z Fallouta i Mad Maxa. Przed nami samolot, właśnie jego brak.
Obraz mówi sam za siebie. No, to jak podsumujesz nasz
Nasza podróż podsumowuję wybornie, lecz z przygodami. Niestety jednym z problemów okazał się kontroler drona, a drugiej to niestety zachmurzenie, które nie pozwala nam na zrobienie ładnych zdjęć nocnych. Z brakiem yy, plaży polarnej musimy się niestety pogodzić i albo to znowu wrócić z polowaniem na to, albo polować na Norwegię. Dziękuję.